Wardęga.
Uuu, powstaje książka na twój temat.
Ale powstaje, czy mam sobie wyobrazić, że powstaje?
Może powstaje, nie wiem. A powstaje, no dobra. I teraz nie jest tak, że uderzenie jest mocniejsze?
Jest, że taka śruba się wysuwa i można...
Rewolwer.
Tak.
Chilluję bombę, dokładnie tak.
Nie no, tak serio to kocham Fame MMA, kocham konferencję Fame MMA.
Wyjść bym, wyszedłbym, zobaczył.
Jak tam nim pouciekać?
W małych rękawicach przez 15 minut cały czas będą się nakurwiać.
No jak myślisz?
Kacper?
Dokładnie tak.
No, ja bym go tam złupał, nie? On by ze mną nie wszedł, bo się boi, nie? Dlatego.
Betclic najlepszy bookmacher.
Ze specjalną ofertą dla widzów kanału. Link w opisie. Sprawdź też ich social media. Bum tarararara.
Znowu się widzimy!
Otóż to, proszę państwa, tam. Zobacz, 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 zobacz. I tak właśnie zaczynamy.
<laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adrian Polak i jest ze mną dzisiaj zwykły kibic. Witam, jak się dzisiaj czujesz?
Bardzo dobrze się czuję, jesteśmy na Fame 11, oczywiście kanał Betclic Polska, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, jeżeli tego nie robicie, bo jak dobijecie milion łapek w górę, to ja wchodzę do oktagonu i biję się z tym panem, tak?
Dobra, milion łapek w górę pod tym filmem i bijemy się.
No, dobra, dobra.
Szybko, przetnij, Pawciu. Przeciętne.
Także wszystko zależy od was. I tak się załatwia walki na Fame.
<laughs>
Herbatka pyszna.
No.
Pomimo lata i tak skarpety w sandałach. Nie? Panie Sylwestrze. Ja myślałem, że pan Sylwester się obraził.
Mixer, co ty będziesz opowiadał o tym dopingu, co bierzesz?
Ze mną pan mixer, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jak tam u ciebie, mój drogi, nastawienie? Jak się czujesz?
Myślałem, że będę bardziej zestresowany, a jakoś tak naturalnie po prostu czuję, że ten stres jest bardziej taki pchający do przodu niż paraliżujący, więc zajebiście.
Zajebiście. Czekamy na Amadeusza, zaraz przyjdzie. Patrz, zaraz przyjdzie. Amadeusz, Amadeusz. No jest. Amadeusz Ferrari. Jak z twoją ręką? Już jest ok? Jeszcze nie jest ok?
No, jest prawie dobrze, nie? Jest git. Kość już się zrosła, z tą różnicą, że trzeba rehabilitację przejść.
No i ruszać trzeba wszystko,
Tak, i mam tam dwie śruby też, nie? Więc jakby...
To teraz nie jest tak, że uderzenie jest mocniejsze?
Jest, że taka śruba się wysuwa i można...
Rewolwer!
Tak, coś w ten deseń.
<laughs> Szybciutko.
Co tam słychać?
No właśnie ja...
Poczekaj, nie, to ty mnie zapytaj.
Ja właśnie pytam ciebie, co tam słychać.
<laughs>
Powiedz mi, mój drogi, co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Chillujesz? Dzisiaj chillujesz bombę.
Chilluję bombę, dokładnie tak.
<laughs> I fame.
Pojawiłam się tutaj, bo jestem mega turbo fame'em, a w końcu jest to Fame MMA. Nie no, tak serio to kocham Fame MMA, kocham konferencję Fame MMA i nie wyobrażam sobie w ogóle jakiejś innej opcji, żeby mnie tutaj miało nie być.
Elektryzuje jakaś walka, pojedynek?
Jaka walka?
Ferrari z Filipkiem może?
Najbardziej? Chyba tak, Ferrari Filipek najbardziej. Ja już się wypowiadałem więcej razy, to takie bym stawiał 65 do... No i tam zostaje 35.
No 35, ale na kogo? Na kogo?
No raczej na Filipka.
A jednak.
Jednak wydaje mi się, że tutaj spokój ducha, umiejętności przeważą nad siłą i chaotycznością.
To tak mocno się przygotowali tam chłopaki, chyba myśleli, wypisywali wszystko, co się dało, co?
No ale spoko, dobre przygotowanko. Ale właśnie mogli to zrobić na śmiesznie i nagle sięgnąć po biurko i taką, wiesz, stertę papieru wyjąć, a nie tam w telefonie.
No żeby to rzeczywiście wyszło tak, bo tak to...
Śmiesznie. Tak, wtedy by wyszło inaczej, byłoby tego inny odbiór, że śmieszny. Bo ja na przykład tak planowałem, że jest pierwsze pytanie, ja Wojtek i nagle teczka, nie?
Teczka i ma.
Jakaś taka teczka. I to by było wtedy śmiesznie.
Uwaga, uwaga, nie będę ci pytał o piłkę nożną, <laughs> to odpuścimy.
Nice, w końcu, kurna. To jest tak jak zabranie mnie na live, gdzie ja nie mam pojęcia o piłce nożnej. Pozdrawiam, betclic.
Ale co, źle się bawiliśmy?
<laughs> Zajebiście się bawiliśmy.
A Słuchaj, u nas zawsze takie nietypowe pytania, także pierwsze z nich.
Wiem, oczywiście, znam i śledzę.
Czy twoja walka potrwa tyle, co twoje ostatnie filmy na YouTubie?
Myślę, że może być nawet trochę krócej.
Jest ktoś taki, z kim nie wyszłabyś do oktagonu?
No, na pewno z kimś, kto jest turbozawodowcem. Myślę, że nie chciałabym się mierzyć z turbozawodowcem.
Tak.
Z minimajkiem. Dla mnie ogólnie dziwnie byłoby walczyć z niskorosłym.
Mm.
Więc wiecie, może Kruszwil chcesz coś ten? Powalczyć z osobą swojego wzrostu?
No właśnie.
Z Julią Kosterą.
A, ale jak kogo pytam, to nikt nie pomyśli, wiesz, o jakiejś drugiej swojej połówce, <laughs> tylko każdy...
No ja zawsze myślę o drugiej połówce, jest taki, wiesz, lawela ze mnie taki.
Nigdy?
Nigdy.
Jest.
Kto?
No jak myślisz?
Kacper?
Dokładnie tak.
No, ja bym go tam złupał, nie? On by ze mną nie wszedł, bo się boi, nie? Dlatego.
Nie, no i na pewno jakby też była walka, nie byłaby to walka na 100% serio.
No nie wiem, jakby no są ludzie, których bardzo lubię i z którymi niechętnie bym wyszedł do oktagonu. No tak przyszedł mi na myśl trochę Ryba na przykład, że bardzo go lubię jako człowieka i szanuję i na przykład nie chciałbym z nim walczyć.
No.
Z kim? Nigdy nie, nie, nie. Wydaje mi się, że zawalczyłabym w sumie z każdym. Z mamą chyba. Nie chciałabym jej zrobić krzywdy.
No tak chyba federacja myślała, bo proponowali mi naprawdę kotów i to z przeszłością sportową.
No.
Ja nie jestem sportowcem jakby, ale przyjąć bym przyjął, nie?
Ale to jest zajebiste, że ty byś k***a wyszedł.
Wyjść bym, wyszedł, bym zobaczył
Ty byś wyszedł.
Jak tam nim pouciekać?
Wiesz co, podejrzewam, że z tymi, z którymi trenuję w tym samym klubie, ale teraz możesz powiedzieć, ale Wojtek trenuje w tym samym klubie. Ale mi bardziej chodzi na przykład o Pączka, że już z nim bym nie chciał walczyć, bo sobie często gadamy, a tak, że z kim bym nie chciał walczyć, to chyba nie. No wiadomo, nie chciałbym na przykład walczyć z Boxdelem, bo by mnie zgniótł. Wiesz, to nie zawsze musi być zła krew. Na przykład z Nitro się chyba lubimy, a chętnie bym zawalczył.
W takim razie zapytałem, z kim byś nie zawalczył, a taki twój dream?
Wardęga.
Oczywiście tutaj od początku mówię, że ja chcę mieć pas i to jest moje marzenie. Będę próbowała tam Martę złapać, zobaczymy co ona na to, ale myślę, że ona widzę, że ostro trenuje, więc może być ciężko, może być ciekawie.
Marta, powstaje książka na twój temat i jaki ma tytuł? To jest pytanie. Spokojnie, <laughs> spokojnie.
No nie wiem, nie odpowiem ci teraz w sumie.
Jakiś kontrowersyjny na pewno, ja to lubię być taka trochę kontrowersyjna.
Tak?
Może z Agą byśmy napisały książkę, zobaczymy.
Chaos.
O Jezu, a wiesz, że ja kiedyś o tym myślałem, przysięgam ci.
No. I jaki to by był tytuł?
Wiesz co? Fame MMA byłoby tylko tak jakby dodatkiem do tej książki. Ogólnie mój cały życiorys i moje całe życie by było podstawą. I już o tym nawet kiedyś myślałem, bo przeżyłem wiele w życiu. Może, wiesz co? A jest opcja, żeby było kropka? Tytułem książki by była kropka?
O tym pomyślałem.
Pierdzielisz! Nie! Serio? To jest właśnie to, patrzcie, to jest mój menadżer Patrzu. I właśnie dlatego my się rozumiemy bez słów. Powiedział, że Serio?
Przysięgam wam, że tak pomyślałem, kropka sama, tak.
Stary, robimy to. Mordo, robimy to. Yo!
To dzieje się tu.
Robimy to, dzieje się tu. Betclic Polska.
Kurde. Incepcja, incepcja, stary. Ale dobrze, bo to chodzi.
<laughs> Stary, ale mi zrobiłeś balet teraz.
Jak się kumasz z ziomkami, którzy ciebie rozumieją, myślą to co ty, to wiesz, to się wszystko przecina, tak?
Piękna, piękna sprawa, piękna sprawa. O ja!
Powstaje książka na twój temat. Jaki ma tytuł?
Kropka. Nie no, że przerwiło mi powiedziałem.
Co?
Ja mogę nie mówić, co by było.
No a coś innego? Czy zostajemy przy kropce?
21.
Okej, to mi wystarczy.
Jak zostałem milionerem?
Powstaje książka na twój temat.
Ale powstaje, czy mam sobie wyobrazić, że powstaje?
Może powstaje, nie wiem. A powstaje, no dobra, a jaki by ona miała tytuł? Jak ty byś miał ją zatytułować? Książka o tobie. To chyba było zbyt proste, nie?
Nie wiem, takie dziwne te pytania zadajesz.
No bo dziwne, no.
Weź, ja jestem zmęczony, nienajedzony, ty mi teraz dajesz takie...
Tak.
Nie dam jakiejś głupiej odpowiedzi, musiałbym to przemyśleć. To jest nawet taki, że samotny wilk. To jest taka motywacyjna...
Ty nie jesteś samotny przecież, no.
No, trochę tak, wiesz, ale działam ja tak bardziej w pojedynkę.
Mixer Popo jestem ciekaw. Mixer Popo, bo Mixer jest taki drobniutki, Popo jest big guy i no może być niebezpiecznie.
No. Może to pójść w dwie strony. A powiedz mi, a jeżeli chodzi o twojego ostatniego rywala, Sylwester Wardęga, jak przewidujesz rozwiązanie w tej walce?
Ma teraz już tą przewagę, że już występował w oktagonie, a Wojtek będzie wchodził pierwszy raz, jeszcze po raz pierwszy będzie doświadczał tych wszystkich stresów, więc Dlatego Wardęga będzie miał lepiej.
Park Mańkowski.
Norman Parke i Mańkowski. Szczerze myślałam, że będzie to bardziej zestawienie typu Norman plus jakiś Popek może. W sumie to taka będzie typowo sportowa walka. Nie mówię, że nie fajna. W tej walce fajne jest to, że oni się biją w małych rękawicach przez 15 minut. Cały czas będą się nakurwiać, będą się nakurwiać.
Ej, dobra, chyba trzeba kończyć, bo ja widzę, że tu agresja jakaś jest. Dziękuję ci bardzo.
Nie.